Wirus Blackwing był jednym z najgroźniejszych patogenów w historii galaktyki. Powstał w wyniku połączenia alchemii Sithów z technologią Imperium Galaktycznego. Jego początki sięgają czasów Lorda Sithów Dartha Dreera, który na planecie Odaser Faustin próbował stworzyć eliksir nieśmiertelności. Efektem eksperymentu była choroba, która zamiast zapewniać wieczne życie, przekształcała swoje ofiary w nieumarłe istoty. Sam Dreer zginął od własnego dzieła, jednak jego badania nad naturą życia i śmierci przetrwały w holokronach Sithów. Wiele stuleci później Lord Darth Skabros próbował odtworzyć formułę Dreera, łącząc ją z mocą rzadkiej orchidei Murakami, rośliny wyjątkowo wrażliwej na moc. To właśnie esencja tej rośliny nadała wirusowi cechy samoświadomości i zdolność oddziaływania na umysł żywiciela. Mikstura, w której używano żywych organizmów jako biologicznych reaktorów, tworzyła substancję o żółto-czerwonej barwie, zdolną do infekowania niemal każdej formy życia organicznego. Tak powstał pierwowzór wirusa, który w późniejszych wiekach został odnaleziony przez naukowców Imperium i przeprojektowany pod kryptonimem Blackwing. Zakażenie mogło nastąpić na wiele sposobów. Najczęściej przenosiło się przez ugryzienia, kontakt z krwią lub śliną, a w wersji opracowanej przez Imperium również drogą powietrzną. W formie aerozolowej patogen był w stanie przenikać przez pancerze ochronne i filtry oddechowe, co czyniło go niemal niemożliwym do powstrzymania. W środowiskach zamkniętych jego współczynnik transmisji sięgał niemal 100%. Zakażeniu ulegały różne gatunki humanoidalne i zwierzęce, a nawet niektóre formy roślinne. Wirus potrafił przekraczać granice biologiczne, co w połączeniu z błyskawicznym czasem inkubacji czyniło go wyjątkowo śmiercionośnym. Objawy infekcji pojawiały się bardzo szybko. W pierwszej fazie chorzy doświadczali osłabienia, gorączki, potów i zaburzeń widzenia. Wkrótce następowały halucynacje, agresja i utrata kontroli nad zachowaniem, wynik uszkodzenia układu nerwowego przez wirusa. Kolejnym etapem były krwotoki, martwica tkanek i zatrzymanie akcji serca. Śmierć następowała zazwyczaj w ciągu kilku godzin od zakażenia. Najbardziej przerażający był jednak etap pośmiertny, kiedy wirus reaktywował ciało ofiary, przekształcając je w nieumarłą istotę kierowaną przez zbiorową świadomość patogenu. Reanimowane organizmy działały jak jedna istota nadrzędna, zdolna do adaptacji, koordynacji i wzajemnego wsparcia. Porozumiewały się za pomocą dźwięków przypominających niskie, falujące krzyki. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Nieumarli zarażeni wirusem byli odporni na większość obrażeń i nie odczuwali bólu. Pomimo rozkładu tkanek zachowywali podstawowe zdolności motoryczne, a w niektórych przypadkach potrafili nawet obsługiwać proste narzędzia lub broń. Ich jedynym celem było poszukiwanie nowych ofiar i dalsze rozprzestrzenianie choroby. W ich ciałach znajdowała się gęsta, szaro-czarna substancja przypominająca plazmę, która mogła samodzielnie się poruszać i wnikać w otwarte rany.
Istniały przypuszczenia, że jej właściwości są podobne do bytu znanego jako Mangal Mangal, pasożyta z nieznanych regionów, zdolnego do przejmowania ciał i świadomości swoich ofiar. Wirus posiadał też zdolność oddziaływania psychicznego. Potrafił telepatycznie kontaktować się z osobami zarażonymi, obiecując im potęgę, życie wieczne i władzę nad śmiercią. W rzeczywistości była to forma kontroli umysłu, sposób, w jaki patogen przejmował wolę i świadomość swoich gospodarzy. Każda zainfekowana istota stawała się częścią większego kolektywu, działającego jak sieć powiązanych ze sobą organizmów. Dzięki temu wirus reagował na zagrożenia w czasie rzeczywistym i mógł błyskawicznie adaptować się do nowych warunków. Śmiertelność zakażonych wynosiła 100%. Jedyną znaną formą profilaktyki było bardzo wczesne podanie silnego środka antywirusowego, zanim pojawiły się objawy. Po ich wystąpieniu leczenie nie było już możliwe. Epidemia na niszczycielu Vector pokazała, jak trudny do opanowania był ten patogen. W ciągu kilku dni zainfekował całą załogę, doprowadzając do utraty jednostki. Z naukowego punktu widzenia wirus stanowił przykład broni biologicznej, której konstrukcja przekroczyła granice wiedzy i etyki. Łączył w sobie technologię, biochemię i moc ciemnej strony, tworząc byt hybrydowy, inteligentny patogen o własnym instynkcie przetrwania. W efekcie stał się nie tylko zagrożeniem biologicznym, lecz także symbolem pychy i ostrzeżeniem przed próbami ujarzmienia śmierci. Wirus przypominał, że granica między życiem a śmiercią może zostać zatarta przez naukę i żądzę władzy, której nie sposób kontrolować. Mogę przygotować Wam więcej materiałów na jego temat, historię powstania czy też film o najciekawszych wydarzeniach z nim związanych. Dajcie mi znać, co o tym myślicie w komentarzu pod tym materiałem. Tymczasem do usłyszenia, cześć!